Po blachach dostał.
Masz go? Dobra, ktoś go dobił, jest jeszcze
Tak.
Asysta jest, dobra.
jeden snajper.
Jest. Odznacz tam to, Mariusz.
Dobra. Idzie ten snajper do
Są moje
Ktoś biegnie tu.
ciebie.
fanty. Gdzieś tu. Kurwa, ale wylądowałem. Na plecy wam wchodzą od strony dymu.
Mariusz, Mariusz.
Nie.
O, kurwa.
Dwie paczki.
Jeden zabity. O kuźwa, jakiś zrzut mnie tam zabił.
Ale nie wiem, dlaczego nie byliśmy wszyscy w jednym budynku, tylko byliśmy, kurwa, rozjebani znowu.
Ja nie żyłem. Ja mam jeszcze 20 sekund do odtworzenia się. Nie zgincie, proszę.
Nie będzie to łatwe, bo...
Nie idzie nam najlepiej dzisiaj.
Tam jest koleś. Dobij go szybciutko.
Żebyś sobie nie rzucił zaraz.
Dobra.
Jestem. Dobra, mania.
Oni się tu podnieśli.
Wy jesteście, dobra, kurwa, już mi serce wali.
<laughs>
<laughs>
Tu jest maska.
Tak, ja już ją wziąłem.
Ma. Czyli nie ma. Oho, idzie dym.
I sklep jest, weź się ten sklep. Bo ja wziąłem tą na ten.
Weźcie tą, dobra. Tu jest.
Koleś.
Jeszcze jeden. Dajemy sobie ten. Dobra.
O, zajebiście.
Oddychajcie, oddychajcie, tu jest następny.
Ja mam też jeszcze jeden.
Ja też mam ten jeden.
Ja tego nie mam, ale jak wy macie, to pięknie.
Kurwa, ale maski nie mam. Dlaczego nie mam maski?
Ja mam zużytą.
Tam jeszcze jeden.
Ktoś nas lornetuje od pleców, to jest niemożliwe prawie.
Dobra, dobra. Chyba że też mu robi to, co my. Tutaj są.
Z góry, lewa strona, lewa strona, tu, tu, tu.
Kuźwa. Chodź, chodź, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź do mnie, chodź. Mam cię. Płyty załóż.
Jest nade mną, nade mną. Kurwa, dobił mnie.
Masz płyty, Artur?
Mam.
Dobrze.
Jakbyście mieli flarę czy coś, to pamiętajcie, nie?
Tak. No właśnie sprawdzam, nigdzie nie ma, kurde, biegam.
Ale te karabiny dają przewagę, kurwa.
O kurwa.
Teraz wziąłem od tego gościa karabin. O, powaliliście go. Artur, powaliłeś go, będzie się podnosił.
Mhm.
Ładnie. No i mamy to, pięknie.
Ha, zwycięstwo.
Dobrze. No, nie wyglądało, że wygramy cokolwiek.
Chyba zasłużone, co?
Nie, nie.
Tam nie wyglądało.
Nie, nie, no chaos był w pewnym momencie, ale... Pięknie.
Ten karabinek wziąłem od gościa, co ty masz, Artur, to
Ta różnica między tymi customowymi a zwykłymi jest już zbyt duża nawet, stwierdzam.
szkoda gadać.
To, no, to już przeginają paliszcze, kurde. No ale nie popisałem się tutaj, będę jakimś pacyfistą albo innym śpiochem.
Nie, pacyfista to chyba nikogo nie zabija, a myśmy tam chyba po jednym mieli. <laughs>
No, jakiś gościu na mój widok popełnił samobójstwo.
<laughs>
Oto i oni. Tak! Dobra robota! Było tam bardzo niebezpiecznie. Czas na ocenę.
Rzucił się w przepaść.
To nagrywamy?
Nie Twardy z
<laughs>
No raczej, przy końcu.
ciebie sukin.
Mistrz przetrwania.
Mamy tu strzelca wyborowego.
Strzelec wyborowy, proszę.
Dawanie nie będzie zapomniane.
O.
Umiesz dobrać narzędzia do roboty.
Aha. Rozumiem.
To nie czas na relaks, wracamy do pracy.
No, 7 natrzaskałem, mówię, że
No tak, tak. Artur 4, Maniak 7, Waldek 1, ja 1. No tak, tak. Pięknie.